Dzień dobry bardzo. Witam się ja i kłębek sierści tam, tam, o tam, w newralgicznym, nie w newralgicznym, w charakterystycznym dla niej miejscu, ulubionym, czyli na rogu kanapy, w gotowości, że jakby ktoś przyszedł, jakby coś się działo, żeby mogła szybko wyskoczyć i już była gotowa do działania. Dzień dobry, moi drodzy. Wczoraj bardzo szybko wróciliśmy. Raz, że mąż dzisiaj o godzinie 5 musiał już ruszyć do pracy. Ciekawa jestem, czy dojechał, jak dojechał i czy wszystko w porządku, zaraz się do niego odezwę. A dwa, że moje zatoki dalej szaleją i to szaleją w ten sposób, że nie dają mi żyć. Wczoraj musiałam wziąć 2 proszki przeciwbólowe. Polecacie mi inhalację. Muszę kupić inhalator, bo faktycznie to inhalacje mogą tutaj zdziałać cuda. A nie inhaluję się zupełnie niczym. Zupełnie. A czuję się okropnie.
A wiesz, jak to się nazywa?
Lenistwo.
Lenistwo.
Dzień dobry, pani mamo.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Bo można domowym sposobem też inhalację zrobić.
No tak, ale po co się bawić w te parówki, nie parówki, jak inhalator teraz stówkę i będzie i nie tylko dla mnie, a dla wszystkich. Prawda? Powiedzcie, że mam rację. Dzisiaj u nas dzień pierwszego gotowania na święta. Robimy pierogi. <laughs> Już pokazywałam pierogi, jak robimy do firmy. Teraz robimy pierogi dla nas i...
I teraz robimy serwetki nowe też dla nas.
Pokażesz?
Nie, bo tu nie widać. Pokaż ten słoneczniczek, jaki mi wyszedł. Tam jest i tam białą też możesz pokazać. Tylko nie chwal się, że to ty zrobiłaś.
Przecież ja też ją robiłam.
<laughs> Białą tak, białą tak.
Robiłam. Dobra, idę się ogarnąć. Dobra? Dobra, pozwolicie? Pozwolicie. Kuchnia zamieniła się w fabrykę pierogów. Dobra, robię.
To też ja.
Tutaj mamy hałas, ale chcę wam pokazać najlepszy zakup mojego życia. Robot planetarny Boscha. On jest naprawdę użyteczny, fajnie się sprawuje i znosi moje dziwne pomysły. Działa doskonale. Co więcej, jego można przerabiać i są różne dostawki, końcówki do niego. Ja mam tylko w takiej formie podstawowej, ale muszę sobie dokupić pozostałe części do tego stopnia, że on może nawet szatkować.
Ile ja już go mam? 4 lata? No. 4 lata i bez problemu, bez najmniejszego zająknięcia daje chłopina radę. Ciasto z drugiego kilograma się wyrabia. Jak wyszło?
Nie wiem, zobaczymy. Tak, to się...
Ale dobrze się wałkuje, plastyczne jest.
Bardzo dobrze, bardzo.
Bo mi się wydaje, że jest za dużo wody, że jest zbyt miękkie.
Nie, nie. Nie wiem, jakie będzie w smaku, zaraz ocenimy, ale ja uważam, że...
No dobra, to lepiej. Przyszła, moi drodzy, paka. Paka tak naprawdę bardziej do mamy niż do mnie. Otworzę, pokażę, co w środku. To jest nic innego niż paczka, jedna z kilku, które sama osobiście konstruowałam, zamawiałam. No nie pakowałam, pakował kto inny, którą wysyłamy do influencerów, a w środku o, wypełnionko, świąteczna świeczuszka. Pachnie piernikiem cudownie. O Jezu, Marta się cudownie spisała. Świąteczny pierniczek. Kartka świąteczna. A tu jest książka, nie będę jej rozpakowywała. Tu jest książka Koszyczek dla Doli. Przyjdzie mama, rozpakuje, ponieważ chcę jej podarować tę paczkę. Bo jest ogromną fanką Marcina Mortki i serii o Edmundzie Kociołku. Paczka podpisana. Mama wyszła na chwilę do sklepu, bo zabrakło nam przypraw, więc szybko ogarniam, wrzucam pod choinkę, będzie niespodzianka. Trochę na siłę ją wysłałam, wiedząc, że ten kurier będzie lada chwila. Mam nadzieję, że się ucieszy i że to będzie takie wow, bo mówiłam, że raczej nie uda mi się tej książki zamówić dla niej. Poniedziałek. Moje zatoki do tej pory szalały jak głupie. Miały mnie w nosie. Stwierdziły, że przykują mnie do łóżka i będę leżała i zdychała. Ale doszłam do siebie. Plany na święta nam się trochę pozmieniały. Mianowicie będziemy mieć gości i przed świętami, i w święta, i po świętach. Niezmiennie jeden dzień mam dla siebie, mąż będzie w pracy, rodzice wyjeżdżają, więc będę z Kirką i to będzie nasz dzień głaskania, miziania i takiej autorefleksji. Przyda mi się bardzo i będzie spoko. Jak było na imprezie męża? Bardzo fajnie. Długo nie siedzieliśmy, bo raz poszłam na lekach przeciwbólowych ze względu na zatoki, dwa, Kuba na rano musiał do pracy, wiecie, jest nowy, więc nowego wrzucają na te najgorsze zmiany. Mąż pracuje w systemie dwunastek, czyli 12 godzin pracuje, 12 ma wolne i tak co jakiś czas ma kilka dni wolnego. W tym wypadku wyszło mu, że Miał wolne w tym dniu i następnego dnia z samego rana na 6 rano musiał być już na lotnisku na płycie. Więc, ale to dobrze, to już nie dla mnie, moi drodzy. Ja jak mam już iść imprezować, to ewentualnie w grupie takiej, którą znam i z którą się najlepiej czuję, przy lampce wina, przy jakichś przekąskach i na tym koniec. Ja już nie, ja się nie nadaję do takich rzeczy. Ja nie powiem, że za stara jestem, bo uważam, że nigdy nie jest za późno na nowe wyzwania, nowe doświadczenia i każdy wiek jest odpowiedni absolutnie na wszystkie nowe rzeczy w życiu. Natomiast chyba moja osobowość troszeczkę się zmieniła i ja potrzebuję spokoju, ciszy i coraz mniej chętniej wychodzę do ludzi. To mnie trochę martwi, zresztą moją psycholog też, dlatego rok 2023 będzie rokiem wychodzenia naprzeciw nowemu. Mam pewne postanowienia na ten rok. Poczyniłam pewne plany formalne. Nie będę na razie mówiła co, bo wiecie, jak to jest. Jak się powie głośno, to później jestem rozliczana z każdego słowa. Ale oglądajcie, podglądajcie. Nawet jeżeli nie będę systematyczna w nagrywaniu, to co jakiś czas dobrze wiecie, że staram się tutaj wrzucić aktualizację. Mogę powiedzieć, że w styczniu na 100% idę na ten kurs kaligrafii i strasznie się cieszę, bo to będzie pierwsze takie wyjście na taką... Na takie przedsięwzięcie od bardzo, bardzo dawna. No, ogólnie kupa nowych ludzi i ciekawa jestem, czy nie spylam w ostatniej chwili i stwierdzę, że ale nie idę, albo o, moje zatoki, albo katarek mam. Tak, to jest typowe dla mnie. Stresuję się przed tym wyjściem. Natomiast moja psycholog też powiedziała coś bardzo ważnego i mądrego. Im bardziej się czegoś boimy, tym bardziej powinna za tym stać ciekawość, dlaczego się tego boimy i co to dla nas oznacza. Więc ja to sprawdzę. A teraz idę gotować mężowi kremik grzybowy. Przygotowałam do tego pielmienie. Pielmienie te są przygotowane i dla rodziców, żeby zawieźli wujkowi, i dla gości. I zrobiłam tego dużo. Nie pokazywałam, ponieważ bardzo się uwijałam, żeby się ogarnąć, a miałam i w pracy dzisiaj jedno spotkanie za drugim i po prostu się nie wyrabiałam. Więc Łapałam za to, co muszę zrobić, a nie za telefon, no tak w telegraficznym skrócie myślowym. I co, moi drodzy, dzisiaj na obiadek dla mojego męża krem z grzybków, do tego pielmienie. Muszę krem ugotować, jeszcze nie zaczęłam. Mąż za godzinę przychodzi, nawet za 40 minut, więc to jest ten czas, żeby się za to wziąć. Jeszcze się zaraz odezwę, tylko ogarnę mu tą zupinkę. A jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, zarówno dla siebie, jak i dla pani mamy zamówiłam prezenty w firmie Props. To były te magiczne boksy. Pewnie część z Was tę firmę podgląda ze względu na przesympatyczną właścicielkę, która jest również plus size'ką, która sobie doskonale radzi w biznesie, ale dodatkowo robi bardzo fajne rzeczy, które są atrakcyjne wizualnie, jak i funkcjonalnie. A to były te takie boksy, gdzie tam był boks urodzinowo, imprezowo, imieninowy. Stówka, nie wiadomo, kosztował stówkę, nie wiadomo co w środku, bla, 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 bla. Na 100% miały dojść przed świętami. Jest już poniedziałek. Stresuję się, bo to ma być prezent dla pani mamy. No oczywiście dostała wcześniej ode mnie prezent na święta, czyli te włóczki. Wcale tanie nie były. Straszne ceny. Jednak fajnie by było, gdyby dodatkowo w święta coś było do przekazania. Ja wiem, że nie to jest ideą świąt, że ideą świąt jest spędzanie wspólnie czasu, kontemplacja radosnych chwil, tego jak rok upłynął. Ja wam powiem, że ten rok był bardzo łaskawy dla mnie. Pomimo różnych małych rzeczy, które gdzieś tam bolały, często były takie druzgoczące. Nie, druzgoczących w tym roku nie było, to był zeszły rok, w tym nie było druzgoczących rzeczy, ale martwiące, smucące, to naprawdę ten rok 2022 nie był złym rokiem. On już się kończy za chwilę. I muszę powiedzieć, dobra robota. Dziękuję. Pierwszy raz odpalam mojego dziada nowego. Niby jest i do kruszenia lodu, i do robienia smoothie. Podejrzewam, że jeżeli jak robi smoothie, to i zupę krem też zrobi. Powinien.
Ewidentnie jestem już zmęczona. To oznacza, że czas do wanny, zmyć to coś, co było tapetą, teraz jest resztkami jej. A jutro zacząć nowy dzień z nową werwą, nowym nastawieniem i z nowym uśmiechem, którym mam nadzieję podzielę się również z Wami. Do zobaczenia, cześć!